Na dzisiejszej sesji Rady Miejskiej zmieniliśmy plany przestrzenne Nowego Centrum Łodzi. Co to właściwie oznacza i po co Wam te zmiany są faktycznie potrzebne w normalnym życiu? Opowiem Wam pokrótce. Stoję na tle największej działki w Nowym Centrum Łodzi, sprzedanej zdaje się za 90 milionów w firmie Gelamanco czy coś w tym stylu. I ta nieruchomość przewidziana była w pierwotnych planach przestrzennych jako zabudowa biurowa i usługowa. I tym samym można by rzec, że podobnie jak kilka jeszcze innych biurowców, jak choćby Brama Miasta, jak choćby ten budynek za mną, czy mBank, nadawałaby temu miejscu takiego charakteru przestrzeni przede wszystkim biznesowej, która by po godzinie 17, 18 stawała się zarazem przestrzenią martwą, jak to wiemy w Warszawie z tamtejszego Mordoru. Niemniej jednak te zmiany w planach przestrzennych umożliwiają, żeby zarówno Brama Miasta, jak i Gelamanco miało funkcję także mieszkaniową, a tym samym, żeby zapewnić życie tej przestrzeni. Jeśli będziemy szli z Piotrkowskiej i przejdziemy przez Bramę Miasta, wejdziemy do Nowego Centrum Łodzi. Tutaj będziemy podążać spokojnie ulicą, kierując się w stronę rynku Kobro. Niemniej jednak tutaj ulegnie także zmianie pewien układ, bowiem tych ulic miały być dwie. Był to pewien spadek po tym, że tutaj pierwotnie stała ta charakterystyczna konstrukcja tego walca szklanego, która nie doszła do realizacji, bowiem <laughs> były to, można powiedzieć, przysłowiowe szklane domy. Konstrukcja warta przynajmniej 300 milionów złotych na ówczesne czasy, teraz pewnie trochę poniżej miliarda złotych, która tak naprawdę nie wiadomo po co miała istnieć i kto miałby ją finansować. Ten projekt już odpadł dawno, jednak ten układ pozostał w tych planach przestrzennych i to trochę także utrudniało zabudowę. Przez to, że ta jedna z dwóch uliczek zostanie wycofana, ułatwimy i przyspieszymy możliwość wzniesienia tutaj budynków. Co warto podkreślić, umożliwiliśmy w planach przestrzennych zmianę charakterystyki zabudowy w tych miejscach, niemniej jednak ona została tak wpisana do planów przestrzennych, że właściciel tych terenów nie będzie mógł więcej na nich zarobić, bowiem tam jest taki wskaźnik charakterystyczny, czyli intensyfikacja zabudowy, jak i charakterystyczne parametry tej zabudowy powodują, że ten budynek, jak zostanie wzniesiony, będzie on podobnej wartości jak właśnie budynek biurowy. Aktualizacja tych planów to także krok w stronę zielonego nowego centrum Łodzi, bowiem utrwalono w nich charakter pewnych terenów jako tereny zielone, jak choćby ten skwerek za mną, ale także zindeksowano drzewa, które występują na terenie przez to, po to, żeby je lepiej zabezpieczać, ale również podniesiono oczekiwaną ilość zieleni na poszczególnych działkach, co trudno chyba zaprzeczyć i jest dobrym krokiem.